Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o rynku drobiu maj 2023. Zapraszam wszystkich do oglądania, do subskrypcji kanału. No i zaczynamy, moi drodzy. Jeżeli chodzi o rynek drobiu w maju, skupimy się dzisiaj tylko i wyłącznie na kurkach. Następny odcinek nagram o jajkach. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o kury, no to na obecną chwilę wygląda to tak, że jeszcze te ceny, słuchajcie, jakoś bardzo nie wzrosły, ponieważ nie mamy tego boomu rynkowego. Ten boom rynkowy, kiedy ludzie kupują właśnie najwięcej kur, jest najczęściej w przełomie czerwca, lipca. Wtedy tych kur, czy to w małych hodowlach, czy w większych hodowlach, czy jeżeli ktoś ma fermę, wtedy właśnie uzupełnia hodowlę i kupuje tych kurek najwięcej. I wtedy też te ceny, przez to, że ten popyt się zwiększa, ludzie, którzy właśnie handlują, ludzie, którzy produkują, mają swoje wylęgarnie, te ceny podnoszą. Natomiast wiadomo, że w perspektywie lat, tego co mieliśmy, słuchajcie, 2 lata temu, rok temu, a jakie ceny są teraz, wiadomo, że jest dość duża różnica. Wy tutaj piszecie, że kupujecie kurki na przykład 16-tygodniowe za 30 parę złotych, kurki 20 czy 19-tygodniowe za 40 zł. Wiem, że słuchajcie, takie są ceny, wiem, że tak naprawdę każdy tutaj już indywidualnie musi sam ocenić, czy jemu się to kalkuluje, czy się nie kalkuluje. Jeżeli będziecie sprzedawali jajeczka drożej, to raczej powinniście wyjść na plus. Kolejna kwestia, słuchajcie, jeżeli chodzi o drób. Dużo drobiu to na pewno, jeżeli ktoś śledzi ten rynek rolny, zdaje sobie sprawę, że dużo drobiu przyjeżdża właśnie z zagranicy obecnie. Nie jest to żadna tajemnica, że tam są dużo tańsze koszty produkcji. Tak nazwijmy to w cudzysłowie, dużo łatwiej jest, tak powiem, wyprodukować w ogóle drób, co później finalnie wychodzi na to, że właśnie my czy jako pośrednicy, czy właśnie handlarze, czy byśmy cokolwiek z tym drobiem nie robili, okazuje się, że możemy ten drób, słuchajcie, sprzedawać drożej, mamy wyższe marże, więc tutaj pośrednicy na pewno nie protestują, natomiast protestują osoby na rynku polskim, które chciałyby dostarczać produkt w Polsce, a czasami tego produktu nie mogą dostarczyć, bo właśnie tańszy produkt przyjeżdża z zagranicy, no ale to nie tylko mówimy o rynku drobiu, bo tutaj dużo różnych produktów spożywczych właśnie tak przyjeżdża, ale nie tylko, słyszeliście na pewno o aferze zbożowej i tak dalej, no różne są sytuacje. Natomiast a propos, słuchajcie, drobiu jak najbardziej polecam kupować teraz, nie łudziłbym się, że ceny nam spadną, nie wierzcie w to, że inflacja oznacza spadek cen, ona nie oznacza spadku cen, nawet jeżeli, słuchajcie, ta inflacja zwolni, będzie niższa, to nie oznacza, że ceny spadną, po prostu będą rosły wolniej. O tym trzeba powiedzieć, o tym trzeba pamiętać, żebyście, słuchajcie, nie dali się oszukać. Więc polecam kupować teraz. Co do zboża, no zboże sami dobrze wiecie, że ogólnie jest teraz stosunkowo tanie, zboże nie jest drogie, więc tutaj dużo ludzi kupuje sporo Z tego, co się orientuję, z tego, co rozmawiam, sporo tego zboża macie u siebie, więc też nie kupujecie za bardzo, ale z drugiej strony też sporo rolników, słuchajcie, w ogóle nie sieje tego zboża ze względu na koszty, ze względu na sytuację, którą mieliśmy rok temu i po prostu część tego zboża siłą rzeczy będzie i tak chyba ściągana z zagranicy. No możecie się wypowiedzieć, jakie wy macie zdanie w tym temacie, czy też tak uważacie. Mnie ten temat trochę interesuje, bo też się zastanawiam, co oni dalej z tym zrobią. No nie ulega wątpliwości, że tam po prostu koszty produkcji są niższe, natomiast sami dobrze wiecie, że my nie kupujemy tego zboża od małych rolników, tylko kupujemy od wielkich firm, już to tak nazwijmy, które mają tysiące hektarów, więc no czy my do końca ich wspieramy? No każdy już niech sobie sam na to pytanie odpowie. Okej, ale nie dzisiaj o polityce, słuchajcie, tylko o rynku drobiu. Co jeszcze? Na pewno widzę, że w perspektywie miesiąca teraz, już powiedzmy mamy maj, nie wiem, czy wrzucę pod koniec kwietnia odcinek, czy już w maju. Słuchajcie, w kwietniu na samym początku cena była delikatnie wyższa za nioskę Rosę lub Sussexa, 18 czy 19 tydzień o 2-3 zł. Dla małych hodowców nie jest to może duża różnica, natomiast wierzcie mi, że dla dużych hodowców, którzy kupują po 5-10 tysięcy kur na kurnik, jest to duża różnica. Kolejna rzecz, słuchajcie, co może wpłynąć właśnie na ceny kur, to jest to, że dużo kurników się po prostu zamyka. Zamykają się te kurniki z różnych przyczyn. Po pierwsze oczywiście koszty, po drugie rynek zbytu, trzecie właśnie, że ten towar przyjeżdża tańszy z Ukrainy i na rynku polskim nie ma gdzie tego wszystkiego sprzedać. Zresztą nawet jak przejdziecie się do jakiegokolwiek sklepu, to zobaczycie, że jest nadmiar wszystkich produktów i tak naprawdę czy chcecie kupić batonika, czekoladę, czy cokolwiek, producentów i produktów jest mega, mega dużo. Myślę, że 90% to nikt z Was nie próbował. Ja ostatnio sam będąc właśnie w sklepie stwierdziłem, że 90% w ogóle produktów, które oni sprzedają, oferują, ja nigdy nie próbowałem. Próbuję się tylko jakieś tam znane marki, natomiast generalnie jest tego bardzo dużo, więc nie jest sztuką teraz wyprodukować, tylko sprzedać i dlatego ludzie, tak jak widzicie, nie powstają nowe kurniki, nie rozwija się to. Co na plus, na pewno ruszyły wylęgarnie, tak jak wcześniej mieliśmy ten zastój, bo były takie wzrosty kosztów stałych, teraz się to trochę ruszyło znowu i te wylęgarnie znowu zaczęły pracować, więc tych kur po prostu, słuchajcie, będzie, co też miejmy nadzieję, że jakoś tam wpłynie na cenę. Ta cena będzie trochę niższa, no producent też będzie chciał sprzedać tego towaru jak najwięcej, tego drobiu, więc tutaj do końca sami, słuchajcie, nie wiemy. Sami widzicie, że sytuacja się zmienia z tygodnia na tydzień, nikt nie ma szklanej kuli, ciężko naprawdę jest ocenić, czy ta cena będzie wyższa, czy ta cena będzie niższa. Ja obstawiam, że za miesiąc cena będzie wyższa. Teraz jest najlepszy czas, żeby właśnie kupować drób. Od razu tylko podkreślę, że odcinek nie jest sponsorowany, nikt mi nie mówił, nie kazał, żebym tak mówił. Robię to po prostu z własnej woli, żebyście później nie przepłacali za ten sam towar. Też plus jest taki, że potem te kury po prostu też często są sprzedawane jako chore egzemplarze albo kury, które się wyniosły, a najczęściej te pierwsze sorty, które biorą handlarze, sprzedawcy i tak dalej, to tak wam powiem w kuluarach, to są z reguły kury zdrowe, przynajmniej takie powinny być.
Także tak to wygląda, moi drodzy. Oczywiście, jeżeli jakieś tutaj pytanka macie, to piszcie śmiało, co wy na ten temat myślicie. Więc tak podsumowując, uważam, że po prostu nie ma się co łudzić na pewno, że cena spadnie, bo ona nie spadnie. Drób należy kupować teraz. Zobaczymy, co się stanie, jak jeszcze nas zaleje ten drób z zagranicy. Tutaj ze wschodu przyjedzie do nas, czy jak to będzie miało wpływ na cenę. Może ta cena delikatnie spaść, tylko że jakość tego towaru nie jest do końca dobry. Tutaj w przypadku drobiu nie ma takiego strachu, w przypadku zboża jest gorzej, no ale to o tym dzisiaj nie będę wam mówił. Więc co do, słuchajcie, jeszcze tych cen kur, bo to was interesuje. Na pewno tutaj widać ten wzrost cen w przypadku kur ogólnoużytkowych, w przypadku kur niosek. Natomiast jeżeli chodzi o kury ozdobne i kury brojlery, one się delikatnie rządzą swoimi prawami i tutaj no, nie ma stuprocentowej pewności, że te ceny jakoś bardzo wzrosną. Natomiast też widać delikatny wzrost właśnie cen kur ozdobnych i nie tylko, no ale tu nie chcę na przykładzie podawać, każdy może sobie sprawdzić, ile w jego okolicy kosztuje kura, ewentualnie w internecie sobie wklepać, ile to kosztuje. Na pewno nie jest to, słuchajcie, tania zabawa bardzo. Natomiast mówię, no jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej myślę, że warto. Także to na tyle, moi drodzy, tak woli podsumowania. Nie wiem, czy powiedziałem o wszystkim. Jeżeli jeszcze coś byście chcieli się dowiedzieć, macie jakieś pytania, to piszcie. Też trudno mi jest w 8-minutowym odcinku powiedzieć wam dużo, dużo więcej. To jest z tych takich chyba najważniejszych informacji, które właśnie dla was wybrałem. Więc teraz warto kupować i mówię, podzielcie się w komentarzu, czy wy już kupiliście, jakie kupiliście i tak dalej. Także trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia. Cześć.